Polej awokado Coca-Colą. Pokażę Ci, jak stworzyć produkt, który może stać się Twoim ulubionym remedium na co dzień. Zacznij od wzięcia awokado, które ma niezwykłe właściwości prozdrowotne. Nie musisz wydawać fortuny na drogie leki, kiedy masz w domu ten cudowny owoc. Jednak każdy wie, że najcenniejsza jest pestka awokado, która zawiera ponad 70% antyoksydantów obecnych w owocu. Wyjmij pestkę i nie wyrzucaj jej. Obierz ze skórki. Jeśli awokado jest bardzo dojrzałe, skórka odejdzie sama. Pokrój pestkę na mniejsze kawałki. Jeśli owoc jest mniej dojrzały, pestka będzie twardsza. Wrzuć pokrojone kawałki do butelki z dyfuzorem, a następnie zalej Coca-Colą. Odstaw na przynajmniej dobę. Używaj na bolące miejsca i stawy. Regularne stosowanie tej mikstury może przynieść ulgę w bólu i poprawić komfort codziennego funkcjonowania. Wypróbuj ten prosty sposób i przekonaj się, jak naturalne składniki mogą wspierać Twoje zdrowie.